Pamiętam, jak przyjechał tutaj do nas po zwodowaniu już wyremontowanej Szwajcarki, staliśmy na naszej przystani, ja przedstawiałem go dyrektorowi, tam władzom miasta i pokazywałem, o, to jest ten, który wyremontował i zbudował Szwajcarkę, a za nami przypłynęły cztery inne jednostki. On się tak odwrócił i powiedział, ale ja je wszystkie zbudowałem.
Łodzie, które budował i którymi pływał, dla mnie <laughs> wydawały się mało komfortowe i czekałam na taką łódź, żeby mąż zbudował, żeby był prysznic. <laughs>
No co tu dużo mówić, będzie nam brakowało tego pływania z Wacławem. Cały czas było nam po drodze. Z Wacławem i z Heniem, bo stanowiliśmy taką załogę na dwóch, a czasami na trzech statkach.
Moja przyjaźń z Wackiem oparta była o szkutnictwo i żeglarstwo, a zaczynaliśmy ją dosyć dawno temu, bo to był rok 68, kiedy zdecydowaliśmy się utworzyć klub żeglarski.
Konie narowiste gdzieś pognały w dal, jakże nam tych pieśni z mistrzem żal.
W Fordonie, kiedy ostatni raz śpiewaliśmy te nasze piosenki, w czasie wykonywania piosenki o koniach narowistych, tej jego ulubionej, pękła struna.
Wyszukując w pieśniach nowych słów i toasty płyną na zdrowie mistrzu.
I Henryk powiedział,
Kiedyś popłyniemy razem znów.
coś się wydarzy, coś ważnego się wydarzy.
Gdy o świcie ogień cicho zgasł, mistrz powiedział: chłopcy, wracać czas. Niech na waszych łajbach przyjaźń wiecznie trwa, a i tak spotkamy się któregoś dnia. Szybko noc minęła przy ognisku, znaleźliśmy w pieśniach nową treść. No i poszedł sobie. Więc żegnaj, mistrzu. A on machnął ręką. Chłopcy, cześć.